Teraz opowiem kawał Porsche, potem się uśmiechniesz, a potem usłyszysz pochwałę pracy policji. Plum, plum, plum. Facet koło 40 pędzi szosą swoim Porsche. Kiedy już dwukrotnie przekroczył prędkość, w lusterku zobaczył czerwono-niebieskie migające światełka. Na chwilę ostro przyspieszył, ale wóz policyjny nie dawał za wygraną. Facet zdał sobie sprawę z ryzyka i w końcu zjechał na pobocze. Policjant podchodzi do niego, bez słowa sprawdza papiery i mówi: to był długi dzień, jest prawie koniec mojej zmiany, jest piątek 13. Jeśli ma pan jakieś dobre wytłumaczenie na swoją ucieczkę, puszczę pana bez mandatu. Mężczyzna po namyśle. Miesiąc temu moja żona uciekła z jakimś policjantem. Bałem się, że chciał mi pan ją oddać. Życzę miłego weekendu. Plum, plum, plum. Po co się tak spieszymy? Czy przed czymś uciekamy, czy coś gonimy? Czasem spieszymy się aż tak, że kupujemy Porsche. W narysowanym tu świecie podziwiamy policjanta. Pierwszy wyczyn to dogonić sportowe auto policyjną kiją lub czymś podobnym. Następnie jesteśmy pełni uznania dla spokoju i opanowania policjanta. Bez krzyków, inwektyw i gróźb sprawdza dokumenty. To też chyba nie jest częste. Dalej następuje także spokojna propozycja negocjacyjna w stylu win-win, czyli obydwie strony mogą wygrać. I jeszcze dalej wszyscy jesteśmy świadomi, że facet zmyślił historię, ale że jest ona tak brawurowa, policjant mógł tylko uznać ją za całkowicie zadowalającą i życzyć miłego weekendu. Tadam!